Ale schowałeś? Byku robi.
Nie, nie ma. Tak, tylko okrągłe.
Kolejny odcinek z pamiętnika kierownika, ale dzisiaj występują też Byku, Siemik i reszta ekipy. Robimy siłownię stacyjną. pięć serii na przemian parami po dwadzieścia powtórzeń.
Który dzisiaj jest, który data?
Data czternastego lutego, zakochana. Siemik, zakochana mina, proszę. Dla Anety. Ta, o właśnie. Byku nie może zrobić zakochanej, <laughs> już troszkę umiera.
Byku,
Idziesz, o! Ten Marianek się przewinął, Pawłoś ćwiczy ładnie. Tak. Pawłoś, zrób ładną minę dla Małgosi zakochaną. A, teraz tak. Teraz to się obejrzał. Byk. Teraz, teraz byku zakochana mina. Jeszcze chwilę.
dobrze, dobrze. Dobrze ćwiczył, dobrze ćwiczył.
Dobrze ćwiczy. Dobrze, dobrze.
Dobrze.
No, ale patrz, jak się mi idzie. Jak powiedziałem o Anecie. Ale poszedł! Dobrze. Nie, nie jestem najstarszy, jak widzieliście, Robert się przewinął. Pazłoś, weź teraz kierownika troszkę tutaj ten, z tamtej strony, żeby było widać nie moją dupę, a to jak ćwiczę, nie?
No dobra. Kierownik na sztance ma ze sto trzydzieści kilo. Do tego wygląda na, na czterdzieści, ale tam jest ze sto trzydzieści.
Prosto, tak, dobrze, dobrze. Nie ma miejsca.
Dobra mina do złej gry.
I to by było na tyle. czternastego luty dwa tysiące dwunastego. Pozdrawiamy swoje małżonki. Mówił Pawłoś.